Dżdżystym rankiem gżegżółki i piegże, zamiast wziąć się za dżdżownice, nażarły się na czczo miąższu rzeżuchy i rzygały rzędem do rozżarzonej brytfanny. Stół z powyłamywanymi nogami i w czasie suszy szosa sucha, a Jola jest lojalna, gdyż jej siostra... Nieważne. Biorąc pod uwagę wizualny aspekt tego zagadnienia, jest ono zbyt specyficzne w swojej strukturze obiektywnej i wobec tego w ramach szowinizmu i abstrakcjonizmu absolutnie nie wchodzi w rachubę. Bo jeżeli ktoś komuś coś, a nikt nikomu nic, to po cóż i na cóż? A co się tyczy względem tego, to i owszem, gdyż z punktu patrzenia na punkt widzenia kwintesencja omawianego zagadnienia jest nam bardzo dobrze znana. Lecz jeśli o mnie chodzi, to nie wiem, o co chodzi. Dziękuję.